In the building. Oh, I'm in the zone, man. Yeah. Now tell me who could stop me. I'm in the zone. Competition's none in a league of my own. All about the W. I'ma bring it home when it's over with. I'ma be the king of the throne.
Powiedział Milicić i stało się.
Now who could stop me?
Tak, stała się jasność.
I'm in the zone. Competition's none in a league of my own.
Będą szukać trójki na zwycięstwo.
All about the W. I'ma bring it home when it's over with.
Sawowicz! Nie! Nie!
I'ma be the king of the throne.
Nie! Jest! Anwil w finale! Anwil w finale!
Now tell me who can stop me.
Anwil w finale!
I'm in the zone. Competition's none in a league of my own.
Oszaleliśmy ze szczęścia!
All about the W. I'ma bring it home when it's over with. I'ma be the king of the throne. Now who can stop me? I'm in the zone. Competition's none in a league of my own. All about the W. I'ma bring it home when it's over with. I'ma be the king of the throne.
Kibice z Włocławka wbiegli tutaj na boisko.
I'm in the zone. I'm in the zone.
Czy to się naprawdę stało? 40 To się jeszcze dzieje. Adasiu, to się jeszcze dzieje.
Dzień dobry Państwu, witamy Państwa serdecznie w programie Szósty Zawodnik, albo za to zapraszają. Witam ja, czyli Marek Szubski, inaczej zwany Elbo, jest tutaj po lewej stronie dzisiaj.
Adam zwany Dede, witam.
Tak, tak. Gościmy dzisiaj kibiców, Stowarzyszenia Kibiców Anwilu, czyli Hubert Miziołek,
Cześć, witam.
Dawid Rypiński zwany Ryba i Mateusz Chrabąszczewski.
Cześć.
Witam, witam.
No, spotykamy się w końcu, można powiedzieć, Adam, po zwycięstwie, co? W Lublinie byliśmy, kibicowaliśmy dzielnie. Co o tym powiesz?
No tak, nareszcie po zwycięstwie, bo ostatnie nasze spotkania zaczynaliśmy od porażki, ale niestety to też jest częściowa porażka, bo tracimy Josipa Sobina. Nie wiadomo, czy to tylko 3 tygodnie, czy dłużej, ale miejmy nadzieję, że sympatyczny Chorwat nie zakończy tego sezonu w taki sposób i czekamy na
Niestety go tracimy. Nie, no wierzymy, że nie.
Jeszcze nam pomoże.
powrót.
Wierzymy, że nie. W Lublinie były dwa busiki magiczne z Jackiem Rokickim na czele. Nasz samochód.
No tak, była grupa wyjazdowa, która jeździ od miasta do miasta i dzięki właśnie tej grupie nasz klub ma 100% frekwencję na wyjazdach.
No ale była.
Żaden inny nie może się takim czymś pochwalić, także fajnie, że jesteście i jeździcie.
Oczywiście. Ale w Starogardzie Gdańskim chłopacy byli tutaj obecni. Zresztą liczna grupa była. Jak może ogólnie oceniacie sezon kibicowski?
Była.
Bo w Starogardzie było dobrze, ale ogólnie może jak byście powiedzieli o całym sezonie.
Ogólnie sezon był inny, no bo wiadomo, europejskie puchary, wróciliśmy po kilku latach i wtedy mogliśmy się już pokazać gdzie indziej i chcieliśmy się pokazać.
W końcu.
Ja osobiście byłem na Łotwie, gdzie jeszcze nie wiedzieliśmy, jakie będzie losowanie, ale wiedzieliśmy, że na ten pierwszy wyjazd zagraniczny nie ma możliwości, zebraliśmy się z chłopakami, żeby pojechać.
Trzeba jechać.
Po 8 latach przerwy, tak?
Dokładnie. I pojechaliśmy do Ventspils, gdzie było około 80-90 naszych osób. Bardzo fajnie wspominam. Po co potem Włochy? Zawsze ktoś był na tych wyjazdach zagranicznych.
Włochy też liczne, 50-60.
No, ja też byłem akurat.
Włochy liczne też.
Niemcy.
Mieliśmy okazję się zobaczyć
Niemcy też
No właśnie, właśnie,
we Włoszech.
kilkanaście osób,
dokładnie.
Więc myślę, że na pewno bardziej ciekawy niż w zeszłym sezonie.
Hiszpania.
Więcej tych
No tak, tak.
Myślę, że o wiele bardziej intensywny i więcej kalkulacji, gdzie można być, gdzie nie.
wyjazdów, więcej podróży, więcej kilometrów.
Dużo wyjazdów w środku tygodnia, na pewno trudniejszy pod względem wyjazdów.
No tak.
No wiadomo, 2 dni zorganizować trzeba na taki wyjazd.
A sportowo nie udało się awansować właśnie, ale
No, zabrakło niewiele, jak to mówi młody trener, trochę doświadczenia.
Niewiele, mecze były dobre. No. Walczyli, walczyli, najważniejsze, że walczyli. No, czasami tak jest, nie udało się.
Myślę, że start był super w tych europejskich pucharach, druga runda trochę gorsza, ale nie było źle.
Niech doświadczenie zaprocentuje teraz, prawda, w play-offie.
Dokładnie, dokładnie. Jeszcze nie jest koniec sezonu, więc sportowo też nie oceniamy.
mamy nadzieję.
Przyjdzie czas na...
Jeden z naszych zawodników skończył jako najlepszy podający, tak?
No,
Tak, Liga Mistrzów była pod wrażeniem, myślę ogólnie właśnie.
Więc to mimo wszystko też jest jakiś tam sukces, nie?
Tak, byliśmy taką polotem takiej świeżości, także myślę, że zapamiętają nas i jeżeli będzie tam <laughs> potrzeba, oby nie, jakiejś dzikiej karty, to że będą nas pamiętać.
no jasne, jasne.
Myślę, że pod każdym względem pokazaliśmy taką coś nowego, coś
Coś nowego.
Tak, kibicowską moc pokazaliśmy.
innego i że wszystko stało na dobrym poziomie.
A jeżeli chodzi o rodzime podwórko, no to myślę, że zaczęliśmy też super od 200 osób w Gdyni. Skończyliśmy na 140 w Starogardzie.
No właśnie, wspomniany wcześniej.
Bywały spadki formy, ale bywały też bardzo, bardzo mocne chwile, kilka opraw, nowa flaga, Anwil Ultras. Powoli realizujemy swoje cele. Myślę, że na rodzimym podwórku też się nieźle prezentowaliśmy.
I czekamy na play-offy.
No tak, najważniejsze. Ten ostatni wyjazd na Polfarmę właśnie był kapitalny, bo jeżeli chodzi o organizację i o liczebność, i kulturalny doping, i wsparcie też przeciwnika, który nie wiadomo, czy przetrwa kolejne sezony, także no ja byłem pod wrażeniem, jeżeli chodzi o współpracę z wami.
No, cieszymy się.
Cieszymy się.
No co, no jeżeli chodzi o kibiców Polfarmy, różnie to w przeszłości bywało, ale myślę, że takie sytuacje, gdy trzeba się solidaryzować kibicowsko, są na pierwszym miejscu i trzeba się pokazać z jak najlepszej strony.
Zdecydowanie. Powiedzcie nam, jak wygląda wasza współpraca z klubem tak na co dzień?
Zazwyczaj przed sezonem spotykamy się z prezesem Lewandowskim. Następuje podsumowanie poprzedniego sezonu, jakichś tam fajnych momentów, opraw, również tabela kar. Jednak z sezonu na sezon jest coraz lepiej.
Minusy.
I myślę, że kary, które przychodziły kilka lat temu, a teraz w porównaniu z tym, co teraz, to już są bardzo małe sumy, jakieś tam pojedyncze przypadki.
Tych punkcików coraz mniej.
I jeżeli chodzi o współpracę z klubem, umawiamy się, na co możemy liczyć. Na przykład bilety na wyjazdach to jest taka rzecz, którą w większości przypadków dostajemy od klubu. Akurat w Starogardzie nie, ale często jest tak, że bilety mamy zapewnione. Jeżeli chodzi o oprawy, to zazwyczaj te na całą halę. Na playoffach, jak już wiadomo, że frekwencja dopisze i można się spodziewać, że hala się wypełni przynajmniej w tych 90%, bo tylko wtedy jest sens robienia takich opraw na całą halę.
Kompletu publiczności.
To wtedy klub pomaga. W zeszłym sezonie, gdy wróciliśmy z Zielonej Góry z bilansem 2-2, prezes Lewandowski zadzwonił, muszę mieć oprawę na ten mecz.
Sam to ma nosi, tak?
Wszyscy
A, to brawo, no fajnie.
<laughs>
byliśmy bardzo zmobilizowani, mieliśmy tam chyba 2-3 dni, braliśmy urlopy i siedzieliśmy na tej hali od rana do wieczora, żeby coś przygotować i myślę, że
Zrobić. Wyszło fajnie.
to też pomogło wygrać ten historyczny mecz.
To ta cegiełka, tylko cegiełki i
Czyli trener Kożan ma notesik plusów, minusów zawodników, a u was prezes ma
No już wiem, po co ma zeszycik.
na kibiców.
<laughs> na kibiców.
Tak jest. Klub też dużo pomaga pod tym względem, że po prostu pozwala nam malować u siebie, tak? My nie musimy szukać jakichś zewnętrznych miejsc, tylko
No.
Mamy swój
robimy to wszystko na
No i
Tak, jeżeli tak,
miejscu.
No fajnie.
to właśnie jest fajne, że w samym
Tak.
Oczywiście.
klubie, jak i dookoła są właśnie ludzie, z którymi można współpracować i którym zależy po prostu na tym, żeby o Anwilu było głośno mówiono i można z wami <laughs> przysłowiowe konie kraść.
Tak, tak.
<laughs> Dobrze, że są takie osoby.
Fajnie.
A czy na jakieś mecze się tak bardziej mobilizujecie? Tak jak na Starogard to wiadomo, była większa wyprawa. U nas w hali też chyba się mobilizujecie na jakichś konkretnych rywali, co?
Są drużyny, które wiadomo wywołują większe emocje.
No, oczywiście.
Tak, no to zazwyczaj są mecze derbowe albo tak zwana święta wojna, której już też brakuje w ogóle.
No, może będzie, może wróci.
Oby.
Może będzie, oby wróciła,
jest blisko.
Jest szansa, że może wrócić.
bo to jest naprawdę widowisko, które no, cieszy się ogromnym zainteresowaniem, hala się wypełnia w 100%. Myślę, że
No jest parę tych drużyn, które wywołują te większe emocje
Na pewno też
tak.
i
ze względów sportowych i wykorzystania dużej frekwencji na hali takie mecze jak właśnie Zielona Góra czy Arka Gdynia w tym sezonie, mimo że rzadko pojawiają się kibice gości w jakichś większych liczbach, to na pewno są tymi meczami ciekawszymi.
No.
Jeżeli chodzi o takie stricte kibicowskie pojedynki, to najciekawiej zawsze było na meczach ze Śląskiem i Czarnymi.
Oczywiście.
Brakuje, tak jest.
no teraz jest Stal.
Polpharma, choć ma już też tam jakieś swoje problemy, ale no brakuje jeszcze tych drużyn.
No Toruń też się chyba miasto mobilizuje tak na...
Tak właśnie szkoda, że brakuje trochę tych lokalnych rywali, bo i do Kutna było fajnie wpaść na
No.
No też było
No tak, tak.
wyjazd, bo blisko, i Noteć,
kiedyś też, no też. Astoria.
No
Czy kiedyś do
Sportino,
Astoria też ma szansę.
Bydgoszczy,
Inowrocław, Polpak Świecie,
Śląsk mówiliśmy, no
Astoria ze Śląskiem tak, mają szansę jeszcze powrócić.
Astoria Bydgoszcz. Tutaj naprawdę dużo, dużo klubów w obrębie tak 100-150 kilometrów było kiedyś.
gdzie wyjazdy były fajne i zawsze można było się też spodziewać kibiców gości u nas, czy my jeździliśmy też dobrych
Polpak Świecie był kiedyś, tak.
No też bardzo chętnie przyjeżdżała, była Skoda też przez lata, prawda?
No. Tak, tak.
Notecią, tak.
Tak.
No, odległość robi swoje, jeżeli chodzi o podróżowanie za klubem, tak? Większość jednak czasowo i jakoś tam.
Mhm. Nie wiadomo.
A właśnie, co sądzicie o obecnym poziomie kibicowania w PLK? Czy uważacie, że kiedyś było lepiej, czy obecnie jest po prostu inaczej?
To też zależy, bo kiedyś wiadomo, Śląsk, Astoria, Polpak, no to były mecze, no gdzie no kibicowsko było fajnie, tak? Teraz no, jest coraz mniej tych drużyn, które kibicowsko prezentują tam powiedzmy poziom taki, że fajnie jest sobie przyjechać, powalczyć z tym dopingiem. Co teraz? Stal? Na pewno Stal się tutaj prezentuje no, na czele praktycznie. Polpharma, choć teraz no też inaczej. No nie ma, brakuje tych drużyn.
Myślę, że Spójnia jako Beniaminek fajnie się
Też.
O.
pokazała, bo i wypełnili sektor gości we Włocławku i jeżdżą na wyjazdy, u
I jeżdżą praktycznie na wszystkie wyjazdy.
Tak.
siebie też się fajnie prezentują.
Faktycznie.
Grupę wyjazdową mają ciekawą.
To jest tak, to jest taki,
Byli w Zielonej Górze, w Gliwicach tam
Wyjeżdżają, tak.
tak,
Bo razem z nami nawet na reprezentacji
ostatnio.
taki fajny nowy nabytek.
byli.
No.
Śledzę ich stronę na Facebooku, faktycznie są wszędzie. Trzeba przyznać.
No to myślę.
Doceniają może ten powrót po iluś tam kilkunastu latach i
Tak, natomiast jeżeli chodzi o to, czy teraz jest lepiej, czy parę lat temu, to myślę jednak, że jak spojrzę na to, jak się właśnie kiedyś prezentował AZS Koszalin, Polpharma, wyjazdy Śląska, ich liczebność, Czarnych, nawet Polpak, było ciekawiej, było przede wszystkim liczebniej, gdy graliśmy z Polpakiem play-offy, pamiętam prawie 200-osobową grupę, która przyjechała do nas, Śląsk również w dobrych liczbach.
No, faktycznie.
A teraz tak rzadko kiedy się zdarza u nas na hali, że ten sektor gości się wypełni. A to jednak fajniej
No szkoda, szkoda.
Dodaje tego smaczku.
dla widowiska zawsze.
Wielu koszykarzy podkreśla właśnie, że doceniają, jak jest doping z dwóch stron, a nie tylko z jednej strony. To lepiej się gra po prostu.
Dokładnie.
Jakie są wasze najbliższe cele? Takie, no, stricte kibicowskie po prostu, organizacji waszej.
No na pewno zbliżają się play-offy i mamy cichą nadzieję, że zaczniemy je u nas i na jednym z tych dwóch meczów chcielibyśmy zaprezentować jakąś większą oprawę. Jednak zanim przejdziemy myślami do tych playoffów, jest mecz ze Stalą Ostrów, ostatni mecz rundy zasadniczej.
No niedziela.
Tutaj kolega był u prezydenta Wojtkowskiego w sprawie pozwolenia na odpalenie pirotechniki na przemarszu i dostaliśmy pozwolenie, żeby zrobić legalnie, bezpiecznie fajne show przed meczem.
Także będzie kolorowo, tak.
Wszystkich kibiców zachęcamy na zbiórkę o godzinie 17 przed Złotym Kapslem. W przeszłości takie przemarsze organizowaliśmy zazwyczaj z Placu Wolności.
No właśnie. No.
Były to przyzwoite liczby, około 300 osób, czasem 400. Natomiast zdajemy sobie sprawę, że ludzie przyjezdni, czy ci, którzy docierają samochodami na mecz, przyjeżdżając na parking, jednak cofając się gdzieś tam na ten Plac Wolności ze względów czasowych i logistycznych może to być utrudnienie i postanowiliśmy skrócić przemarsz, a postawić na
Każdemu po drodze. No faktycznie, jest to...
Jakość.
jakość, a nie czas tego przemarszu i w tym krótkim odcinku bardzo fajnie się zaprezentować. Myślę, że ci, którzy przyjdą i razem z nami pokonają te kilkaset metrów na halę, na pewno nie będą zawiedzeni.
Czy się zmieścimy tam, bo ten plac jest taki wielki.
Generalnie zawsze przed tym placem, przed starą halą działy się te najciekawsze rzeczy przy marszu, nie?
Złotym kapslem.
Czy odpalanie właśnie jakiegoś rasowiska, czy pokazywanie jakichś transparentów, to działo się właśnie wtedy.
No tak. Faktycznie, tak. Ostatni moment.
Sprzyjają warunki po prostu miejsc.
Czyli jakby jaka trasa będzie? Od Złotego Kapsla, rozumiem, chyba leśną chyba.
Wzdłuż Chopina.
Aha.
Wzdłuż Chopina, wzdłuż Osiru i na
Chopina do...
Aha.
ostatniej prostej do Hali Mistrzów.
Coś pokażemy.
Tak, nie chcemy tutaj spoilerować, ale będzie fajnie, tak.
Rozumiem, ale zapraszacie i będziemy chyba, co?
Tak jest. Fajny wstęp właśnie do najważniejszej fazy sezonu, jako też taka zachęta, motywacja
Oczywiście.
Tak, to taka nasza kibicowska rozgrzewka.
naszych kibiców. Tak.
Bardzo ważny mecz, no.
I właśnie
Pogoda sprzyja, więc zapraszamy na spacer.
Tak, i to też nie jest mecz, to jest mecz o stawkę, to jest ważny
nie jest oczywiście, tak,
Jest, jest.
mecz.
bo przewaga parkietu dokładnie.
No przewaga parkietu, no. Nawet porażka teoretycznie nam chyba 8 punktami, 7 da
Także
Mhm.
czwarte miejsce, ale no my chcemy wygrać, wiadomo.
Dokładnie.
Oczywiście. A jak myślicie ogólnie, mamy szansę na mistrza?
Mamy szansę.
Ja jestem też dobrej myśli.
Szanse zawsze są.
Myślę, że
Po tamtych półfinałach myślę, że wszystko jest możliwe.
tak, myślę, że playoffy to już jest całkiem inna bajka i można ostatni mecz sezonu zasadniczego, ostatnie mecze sezonu zasadniczego przegrywać i mieć jakiś tam słabszy bilans. Nie ma też co tego porównywać z zeszłym sezonem, gdy mieliśmy pewną pozycję lidera, ale myślę, że koszykarze zaczynają od pierwszego meczu z czystą głową i nieważne, co tam się działo w sezonie zasadniczym, czy było lepiej, czy gorzej, wychodzą w 120% zmobilizowani i zaczyna się zupełnie inna gra.
tak, te końcówki puścimy w niepamięć.
To też jest czas weteranów, czas doświadczenia. Myślę, że nasz zespół jest w stanie sporo namieszać. No mistrzostwo na pewno nie będzie łatwo.
Ma aspiracje jak najbardziej.
Też my niedawno byliśmy po tych porażkach na spotkaniu z koszykarzami, żeby ich trochę wesprzeć na duchu, zmobilizować. Rozmawialiśmy tam głównie z Kamilem Łączyńskim, najwięcej się wypowiadał i powiedział, że w głowach koszykarzy absolutnie jest to, że bronią mistrzostwa i czasem coś słabiej wyjdzie, ale są bardzo, bardzo zmotywowani i ich cel jest jasny, że walczą o mistrza.
No, kapitan, tak, tam co powiedziałem. Stal się wzmocniła Werem. My gramy bez Sobina, nie wiem.
Sobin być może odpocznie te kilka tygodni i w drugiej fazie playoffów wróci po prostu
Miejmy nadzieję.
No nie możemy zagrać właśnie pełnym składem.
wzmocniony, tak.
Wraca Michał, wysypuje się Josip i tak
No właśnie, cały sezon.
Cały sezon mieliśmy tego pecha właśnie, że
cały sezon praktycznie gramy w
Tak.
Nie było jednego meczu.
niepełnym składzie. Ja czekam, aż zagrają w końcu.
Drużyna też była przemeblowana, także też trochę czasu potrzeba, zanim to te wszystkie trybiki zaczną funkcjonować.
Oczywiście.
Nie no, myślę, że utrata Josipa to bardzo duży
duży cios.
No duży, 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 naprawdę duży.
cios i
Ale myślę, że trener Milicić coś wymyśli, żeby załatać jakąś tą dziurę i zaskoczyć Stal.
Miejmy nadzieję. Tak naprawdę, no Stal jest tak UR doszedł, ale ja tak sobie zrobiłem taką małą tabelkę. Tylko jakbyśmy wzięli mecze tylko od 5 drużyn, top 5. No Stal wybiera najgorzej, ma tylko raz wygrała. Tylko raz wygrała. My wygraliśmy 3 mecze. No, 6 wygrał Toruń i Arka.
To nie.
Więc no, powinniśmy ze Stalą, mi się wydaje, wygrać. No. Ja też tak myślę właśnie, że wygramy.
Potrafimy grać też w tej ich hali, tak. Na ostatnie 4 mecze chyba 3 wygrane, także ja też jestem optymistą.
Stal ma kilku naszych zawodników byłych, więc też jakoś tam może to
No, zmobilizują się.
Jest
wpłynąć
tak.
motywacja.
na
Zmobilizują się na pewno.
Tak, albo Kostek, albo Chyliński na pewno
rozgryzienie ich, nie?
No, szczególnie Kostrzewski.
będą. Czy niechciany Misiek, który
Tak.
Tak, tak.
też miał opcję przedłużenia, klub nie skorzystał, także to zawodnicy mogą mówić, że to nie ma znaczenia, że to jest tylko mecz, ale tam gdzieś w ich głowach to jest zawsze jakiś
Ma.
Z tyłu głowy na pewno coś zawsze siedzi, każdy ma swoje jakieś myśli, swoje...
tam dokładnie, chcesz się pokazać, udowodnić swoją wartość, także to nie będzie tylko zwykły mecz.
Na pewno.
Jak inne pary oceniacie, jak myślicie? Czy to jak do finału? No dobra, idziemy do finału. A z kim w finale? A tak można już tak troszeczkę pomyśleć.
To znaczy, idąc po kolei, to w półfinale, no to myślę, że oczywiście trafimy Arkę.
Będziemy mieli szansę się odegrać w końcu po tych wszystkich porażkach w tym sezonie, tak.
No w końcu po trzech porażkach.
I to fajnie, bo jeżeli przejdziemy przez ten ćwierćfinał i Arka też, to cofając się o jakieś 10 lat, to naprawdę super włocławskie inwazje do Trójmiasta
No właśnie.
Ojej, były, tak.
i boje wtedy jeszcze z Prokomem, Biała Armia, która jeździła nad morze i myślę, że mogą zadziałać te wspomnienia i teraz znowu bardzo, bardzo dużą grupą, tym bardziej, że
Mogą.
Tam
droga do Gdańska jest bardzo fajne połączenie i możemy tam, jest bardzo duży potencjał na świetne wyjazdy.
Tam na miejscu, tak. Tam naszych jest dużo.
Właśnie, dużo, dużo mamy swoich...
Drugie tyle dojedzie i połowa
Tak.
Dokładnie.
mistrzów będzie w Gdyni.
No właśnie, w Gdyni
Tak.
<laughs>
jak patrzę w telewizji, to tam no, wczoraj był mecz i no i co?
No niby największa
No nie było tego.
Może być naszych więcej niż, ale najpierw uporajmy się ze Stalą,
frekwencja, dokładnie.
Tak, nie ma co za daleko wybiegać w przyszłość.
a za 2 tygodnie może będziemy rozmawiali o kolejnym przeciwniku, tak? Bo żeby nam nie zarzucali, że już jesteśmy myślami nad morzem, a tu
No. No właśnie, a to trzeba Wielkopolskę najpierw, nie?
a tu najpierw trzeba tak, a tu trzeba uporać się ze Stalą.
W Wielkopolsce wygrać najpierw, dopiero nad morzem.
Oby tylko raz tam trzeba było jechać.
Było gorąco.
<laughs> Gorąco i duszno, tak.
Tak, sauna, sauna.
Sauna. Ojej, dziękujemy Wam za przybycie.
<laughs> Dziękujemy również.
Dziękujemy za rozmowę również.
Miło było porozmawiać, na pewno nie ostatni raz gościmy kibiców ze Stowarzyszenia Kibiców Anwilu. Dziękujemy Państwu i do zobaczenia w następnym programie.
Kamil sam 8 sekund! Jest! Jest! Anwil mistrzem Polski! Po 15 latach przerwy!
A dzisiaj tutaj nielegalnie na boisku sporo osób, ale kto to będzie pamiętał?
Możemy wszyscy pokrzyczeć. Mistrz, mistrz, Anwil mistrz! Szampan idzie w górę i wszyscy się w nim kąpią.
Wiele lat czekali kibice, a przecież wiemy doskonale, że tutaj we Włocławku ci kibice od 25 lat są związani z tym klubem na dobre i na złe. Wracamy do domów, ale tutaj nie, nikt nie chce wracać dzisiaj do domu.
Brawo Anwil! Brawo włocławska publiczność! Dzisiaj wszyscy spisaliśmy się na medal.